Hejka kochani, witam was w kolejnym vlogu u mnie na kanale. Kolejny vlog lumpeksowy, ale na samym wstępie, tak. Chciałam was bardzo, ale to bardzo przeprosić za to, że w tamten weekend był tylko jeden filmik, ale jeśli obserwujecie mnie na tych innych platformach, to mogliście zobaczyć, że była u mnie rodzinka. Miałam też naprawdę wiele rzeczy na głowie, mieliśmy imprezę w ogóle rodzinną, były złote gody, także trochę byłam zarobiona i powiem wam szczerze, że nawet się troszkę podłamałam w ten weekend, że za was zawiodłam, że miałam coś takiego, że kurczę, no Oliwia, no nie wolno tak, widzowie pewnie czekają, także bardzo, bardzo was przepraszam. Mam nadzieję, że teraz wrócę szybko do regularności, ale też się przestraszyłam, bo niedawno trochę pogorszyło mi się, powiem wam, zdrowie, lekko z endometriozą, ale z tym już jest lepiej, ale trochę tak wiecie, że mnie jakieś choróbsko zaczęło brać. Dajcie znać, jakie macie sposoby na odporność, żeby się wzmocnić, no bo teraz przychodzi taki czas, że kurczę, te wirusy wszędzie latają, no. Z takich jeszcze ploteczek to ogólnie nagrałam dla was vloga lumpeksowego w tamten weekend, jak byłam z moją kuzynką z Irlandii i z jej przyjaciółką na lumpach, ale szczerze mówiąc wyszedł on strasznie chaotycznie, nawet nie ma on zakończenia. Dajcie mi znać, czy chcielibyście go zobaczyć. Myślę w ogóle, już go dałam sobie na laptopa i chcę go zacząć montować, ale jakoś nie jestem z niego do końca zadowolona, chociaż na przykład ta kurtka jest z tego lumpowania i powiem wam, że znalazłam dość sporo fajnych perełek, ale ja mam coś takiego, że dla was te vlogi, które tworzę, muszą być jak najlepsze. To jest takie moje zboczenie zawodowe, bo wiecie, że ja pracuję jeszcze jako social media manager, więc no, mam coś takiego, no ale dobra, ja już się rozgadałam. Słuchajcie, wracając do dzisiejszego naszego wyjścia, jedziemy do Viva Profit na Bielany, bo umówiłam się z Anitą. Ja w ogóle dostrzegłam, że wy bardzo polubiliście Anitę, moją widzkę, z którą miałam ostatnio filmik. Ja go gdzieś tutaj wam podlinkuję. Musicie go, jeśli nie oglądaliście, musicie go obejrzeć. Anita jest świetna. I Anita powiedziała, że ona kocha być nagrywana, więc jasne, kochana, no ja z tobą nie pójdę na lumpy. Także zaraz się z nią widzę, już się nie mogę doczekać, bo ja ją tak uwielbiam, serio. Ona jest tak przesympatyczna, tak zabawna, ale ona to jest bardziej pieprznięta ode mnie. Ona ma więcej energii ode mnie, wam mówię, nie? Ona po prostu to jest taka energia chodząca, serio. Ona, jeśli nie macie humoru, wchodzi Anita. Ona wam wszystko poprawi. <laughs> Także co? Teleportujmy się może teraz już na Bielany i rozpoczniemy te nasze dzisiejsze lumpowanie. No i co? Miało być ogromne przywitanie i co? Nie ma jej, nie ma tej Anity, widzicie jak to jest z nimi. No. Umawiasz się z kimś i ktoś nie przychodzi, nie? A tak serio, słuchajcie, biednej Anicie uciekł autobus, musiała jechać tramwajem, miała 4 przesiadki, także zaczynamy na razie sami, a Anitka do nas dojdzie, dobra? Tam napiszcie jej w komentarzach, Anita, będzie dobrze, nie przejmuj się komunikacją miejską we Wrocławiu. <laughs> I pewnie myślicie, nie, no Oliwka zaskoczy nas jakąś nowością, ale nie. Zaczynamy od swetrów, to już jest paranoja, uzależnienie. Tak, dokładnie tak. Osoby, które są stałymi widzami, pamiętają kiedyś taki sweterek, który tutaj znalazłam w takim samym kolorze, wełniany i go nie wzięłam. Ogólnie no nie był to ten sam krój, ale ten sam kolor i bardzo mnie za to zbesztaliście w komentarzach. I patrzcie, znalazłam teraz taki, on również jest wełniany z C&A i ogólnie, kurczę, jest przepiękny. Nie dość, że rękawki, kolor, ogólnie w rozmiarze S, no i jeszcze skład jest bardzo dobry. Patrzcie, przyszła i już znalazła buty. No a proszę się przywitać, kochanienka. No a wiesz, czytałaś komentarze na twój temat? No, nie lubią cię. Powiedzieli, że nie chcą cię na filmach. <laughs> Żartuję, że jesteś świetna i że idealny tworzymy razem team.
Tak, to złego to ja.
<laughs>
Fajne. Te buty.
Ej, ale spoko są te buty.
No.
Serio, bardzo ładne. No jak zryłko, bez kitu, ja też je widziałam. Ej, serio, bardzo są ładne, no. Takie naprawdę. Ale też takie niespotykane, że wiesz, nie będą wszystkie osoby je miały. To jest w sumie największy plus <laughs> lumpeksów.
Moje kurteczki. Ale nie, serio są świetne. Ma tutaj takie 4 dychy.
A ile one kosztują? No to tak jak na buty, to mega spoko.
Poza tym mamy tu zniżkę z legitymacją.
Tak, była zniżka na legitymację, ale ona się chyba już skończyła, ale ja mam dwie dychy, słuchaj. Bo ostatnio zrobiłam takie zakupy z kuzynką, że aż dwie dychy dostałam rabatu.
Ja dostałam 4 dychy ostatnio, ale chyba się przeterminowało.
Wiele razy wam mówiłam, że mam jakąś klątwę torebkową, ale dzisiaj znalazłam taką i kurczę, przyznajcie, że jest naprawdę bardzo ładna ten kolor i ona mi przypomina taki zamiennik torebek, kurczę, na L, co nie? Taki, kurde, weźcie mi przypomnijcie, bo nie mogę sobie teraz przypomnieć nazwy, ale chyba one były z Wielkiej Brytanii. No są teraz mega modne, ale one kiedyś już były modne, jakby to jest, wiecie, taka odnowa z dawnych czasów. Ale to, co trzeba przyznać, że jest naprawdę w bardzo, bardzo dobrym stanie. Dajcie znać, czy wam się podoba. Nie wiem, czy ja jestem jakaś cofnięta do tyłu z modą, ale czy widzieliście kiedyś zimowe konwersy? Bo ja nigdy. I dopiero to jest mój pierwszy raz, ale czad, nie? Pomyślcie sobie, że ktoś tylko chce chodzić w trampkach, a znam takie osoby. Pamiętam, kolegowałam się kiedyś z koleżanką, która tylko wychodziła w superstarach albo w forsach. Zima, wiatr, ulewa, śnieg, a ona tylko forsy albo superstary. No i gdyby wymyślić na przykład takie superstary na zimę, bo forsy są, ale superstary? Patrzcie, Converse wymyślił. No ja nigdy czegoś takiego nie widziałam. Są trochę zżółknięte, no ja ich nie będę brała, bo to nie jest na pewno mój styl, ale kurde czadowe. Są oryginalne i kosztują, możecie się pewnie pytać, 50 zł.
Mi na przykład osobiście bardziej podobają się te buty zamszowe z tymi klamrami po boku. Kurczę, serio, wygląda to bardzo, ale to bardzo ładnie. Właśnie sobie po prostu tak przechodziłam, patrzę na sweter, mówię, ej, wystaje tam coś, czego nie widziałam i znalazłam taki sweterek. No jest on biało-czarny, ale nie jest czarny. Do końca całkowicie nie jest czarny. Więc jest dobrze i patrzcie na te rękawy. Musimy chociaż to przymierzyć, koniecznie. Patrzcie na naszą Anitkę, jak ona przepięknie wygląda w kurteczce, ale w ogóle ona jest przepiękna. Ja ostatnio znalazłam bardzo podobną, tylko brązową, ale to jest twój kolor, twój i mój, nasz wspólny kolor.
Jasnie zgaszone lato, słuchajcie.
No, ale śliczna, tylko pokaż, co ona ma na sobie. I teraz nie wiemy, czy to zejdzie i chyba będę musiała pójść po jakieś chusteczki, może po kryjomu. Zobaczymy, czy to by zeszło. I z tyłu też ma taką plamkę. A w ogóle jaka to jest firma? Sprawdzałaś?
To jest rozmiar S na pewno, jak patrzyłam.
Okej, eseczka. Okej. Nie znam tej firmy w sumie.
Ja też nie.
Trzeba by było sprawdzić.
Zaraz wygooglujemy.
<laughs> Dzisiaj w Viva Profit mamy jakieś kurtkowe szaleństwo. Patrzcie na tą pikowaną kurteczkę i ona jest pikowana w serduszka. Akurat naszej Anitce się nie podoba, ale dajcie znać, czy wy byście taką ubrali, bo ja tak. Ile my, moi drodzy, gadaliśmy o zamszowej marynarce? Bardzo dużo i dzisiaj taką znalazłyśmy. Nasze koszyki na razie prezentują się tak. Zaraz wam pokażę w ogóle tą spódnicę. <laughs> Ale Anitka, wiesz, że ty jesteś chora, prawda? <laughs> Anita, widziałaś to przed chwilą, prawda? Musimy wam coś pokazać, co ja znalazłam. To jest po prostu jakiś hit. I ja kocham tą skandynawską firmę i nie spodziewałam się, że Viva Profit ją znajdę, bo ogólnie rzecz biorąc rzadko tutaj znajduję aż takie skandynawskie perełki. Jest to męska rzecz, ale co nie zmienia faktu, że jest naprawdę z dobrej firmy i ja nie pokuszę się, żeby wam rozczytać nazwę tej marki, ale mam z niej w paseczki pełno bluzeczek w domu. Osoby, które lubią skandynawskie marki, zaraz zrozumieją, już wam pokazuję logo, ale no, taka bombereczka dla chłopaczyny. A może będzie coś tam mówił, przestań, przestań, ale będzie musiał chodzić. Będzie musiał. Nie ma wyjścia. I to cicho bądź, już, nagrywam, już, no.
Dobra, idę sobie.
Łapcie tutaj logo tej marki i serio bardzo wam polecam sobie ją wygooglować na Vinted, bo ja zawsze znajduję od nich fajne perełki i bardzo lubię od nich bawełniane topy. Pani właśnie wyselekcjonowała i przebrała taki wieszak z szalikami i chustkami i muszę wam pokazać, co ja znalazłam. No czy ten szalik nie jest przepiękny? A ja wam teraz coś powiem i sprzedam, że ja teraz aktualnie poluję na różowy płaszcz, który wyhaczyłam z takiej polskiej mojej dość ulubionej marki i on będzie się z nim pięknie prezentował. Kochani, teraz pytanie do was i to takie poważne. Które wybieracie? Klasyczne, takie zamienniki ugów emu, czy teraz takie sznurowane? No mnie zagięło. Mnie te sznurowanie zagięło, a ciebie, Anita?
Ale ja je widziałam dużo wcześniej już.
Tak i co?
Mi się podoba, jak bardziej te wiązane.
Tak, wiązane?
No.
A ja właśnie jestem bardziej klasyczna.
Bo ja jestem nowoczesną babą.
Tak, Anitka to definicja nowoczesności. No piękna.
Odpowiedni człowiek w odpowiednim czasie coś jest.
Ej, serio, Eleczka z mango. Bardzo... O, czekaj, ostrość zgubiłam, ale bardzo ładna jest. I przez ciebie ostrość zgubiłyśmy. I co? I co teraz, Anita? <laughs> Żartuję. My już chyba byśmy chciały iść do Starbucksa na kawę, ale walczymy.
Wydłabym kawę, no.
No, serio. Widzowie, słuchajcie, hit. Ktoś schował, a Oliwka znalazła. Patrzcie na ten szaliczek i on jest w 100% wełniany. No jakieś cudo. Ale nie ukrywam, Anita, dobra taktyka, nie? Pomiędzy bluzeczkami. <laughs> Anitka, coś chcesz powiedzieć? Coś ten, portfel, wszystko w porządku? Jak tam sytuacja?
Znowu.
<laughs> Ej, mi się wydaje, tak zanim tam se gadamy, że my w końcu wylądujemy razem pod mostem z naszymi ciuchami i starzy będą kazali nam sprzedawać tam swoje ciuchy, aż w końcu nie zarobimy.
Beznadzieja.
Jakby tak mi się wydaje.
Tak, nigdy.
Nigdy, no. To już jest chore. Kurczę, kolejny raz stoję w ciulowym miejscu i pewnie będziecie słyszeć tą panią, która śpiewa, ale akurat tutaj jest, kurde, głośnik, a ja nie mam w tym sklepie gdzie indziej nagrywać, jak wyglądam, ale patrzcie na ten szalik, przepiękny jest, co nie? I ja z nim widzę takie mega instagramowe, pinterestowo-skandynawskie outfity. Wiecie, o co chodzi, do tego kubeczek z ciepłą herbatką, termosik, sweterek, różowy płaszcz i fotki, to będzie coś pięknego. Następny mamy ten wełniany szaliczek i on jest dosłownie cudowny i patrzcie, jak on pięknie wygląda do tej kurtki. Czekajcie, ona mi się tutaj zawinęła, ale no nie, no ślicznie to razem wygląda, że wyobrażam sobie, jakby go ubrać do mojego brązowego płaszczyka, to już w ogóle. Ej, ale się jaram! On wygląda bosko! No przepiękny jest. Anita powiedziała, to jest totalnie dla ciebie sweter. I wiecie, co zauważam ogólnie przy kupowaniu swetru? Że muszę uważać na to, że kupuję troszkę jednak za bardzo oversize'owe swetry i ja z nich po prostu źle wyglądam. I jednak to jest S-ka, jest to twój oversize, ale S i wygląda naprawdę bardzo fajnie. No więc teraz muszę na to też zwracać uwagę, w ogóle bardzo ładnie pachnie. Ja lubię to w tym sklepie, że tutaj zawsze ciuchy tak pachną. Serio, bardzo, bardzo ładnie. Kurde, sztos!
No i mamy ręcznie robioną perełkę, ale niestety w składzie poliester, więc trochę lipa i jest trochę uszkodzona.
Idealny zestaw na każdą okazję. Szczegóły u sprzedawcy.
Teraz zobaczyłam, że z niej się po prostu sypie. Strasznie się w niej pocę już, ale musiałam wam ją pokazać na mnie, że te rękawki, patrzcie, jak to fajnie w ogóle wygląda, co nie? Zarąbiście, no ale szkoda, że taki zły skład. No i szary, a ja w szarym serio niknę. W porównaniu tamten sweter, a ten sweter masakra, co? Mamy tą ala zamszową marynarkę i słuchajcie, no jest jednak za duża. Kurczę, patrzcie, jak ona jest wielka na mnie, co? Nie będzie się zbytnio nadawała. Ale gdyby była troszkę mniejsza, to bym się zastanowiła. I też chyba trochę inny kolor, bardziej cieplejszy. Bo ten jest taki bardziej chłodny i trochę do mnie nie pasuje, bo wpada w takie szarości, a mi by zależało bardziej, żeby to było, wiecie, taki ciepły ala zamsz.
Ela.
Ela, dobra.
Jezu, kocham imię Ela, mam przyjaciółkę Elę. No. Moja Ela jest 8'4. A ja 8'6.
Ja nie wiem, jak ja wam to nagram, bo tutaj mam takie gaduły, ale patrzcie, jaki znalazłam sweterek. Sisi, błagam cię!
Dobra.
No i w końcu wam mogę pokazać. Widzieliście, co się wydarzyło? Prawie kamera spadła. Ale dobra. Tak się prezentuje ten sweterek i mi się podoba i go chyba biorę.
Bomba.
No, ładny jest. Fajnie, że jest tak tutaj wycięty. No śliczny jest, no nie ma co ukrywać.
Jak cała ty.
No dziękuję, Anitka, ty również, ty również. Tylko prawie straciłyśmy dużo pieniędzy przed chwilą. Jakbyśmy nie złapały, <laughs> to by nie Serio, to była chwila, moment.
Tak kiedyś było, tak. Ale
Kocham dzieci, ale to było straszne. Dostałam tutaj.
widać moje buty?
A właśnie, pokażemy wam buty.
Widać moje buty.
Dobra, czekaj, to tak masz tutaj. Patrzcie, jakie buty znalazłyśmy.
Twoja kaczucha.
No.
Czerwone, nowe, nowe buty.
Czerwona szpila. Patrzcie na tą spódnicę, aż muszę zadzwonić do mojej kuzynki, tylko niestety to jest Elka, więc na mnie nie będzie dobra, ale no patrzcie, jaka przepiękna spódniczka jeansowa i teraz zobaczcie na jej tył. Czy wy widzicie tego kwiata? No ja, wszystkie teraz dziewczyny, które kochają vintage, padły, nie? Po prostu padły. Wiecie co, jak ja uwielbiam to, jak patrzę na siebie w kamerze i na przykład jak są ciemne kolory, to od razu brzydko wyglądam w tej kamerze, ja to widzę w podglądzie, a jak od razu mam jasne kolory, to wyglądam super. I wzięłam sobie spodnie, ale kurczę, słuchajcie, dupa. Tak tu wiszą, a są takie piękne. Nie wiem, jak w ogóle wam ich pokazać, ale no są prześliczne, ale tutaj i tutaj, no niestety dupa, a są idealne by były. Ja oddam Anicie. No tak mamy, że my sobie znajdujemy ciuchy. <laughs> Dobra, tak o wam pokażę, że widzicie, one wyglądają tak i tutaj się mega, mega marszczy. A tak to by były takie piękne. No i tutaj jeszcze bardzo.
No dupa, no. No, są piękne. Dobra, daję ci Anita ja. Anita za niedługo leci do Szkocji i wynalazła sobie taki szaliczek. No idealne, no. Ale ja ci powiem, Anita, ty, ja nie mogę tak z tobą chodzić. Ty coraz więcej perełek ode mnie znajdujesz. Ty jesteś moją konkurencją tutaj lumpeksową. Ej, ja tak nazwę <laughs> tego vloga. Będzie taki clickbait, że ona znalazła więcej lumpeksowych perełek ode mnie.
Słuchaj, biorę większe ręce.
Będzie najazd na ciebie, zobaczysz. <laughs> Słuchajcie, no to nie jest mój wybór. Anitce się po prostu bardzo podoba, ale dajcie znać, co byście wybrali. Tą kamizelkę czy ten sweterek? Chociaż ja bym nie wybrała nic, Anitka.
Ja biorę to.
Dobrze.
Podciągam.
Często prosicie, żebym wam pokazywała, co będę brała, więc na pewno są te dwa szaliczki. Na pewno biorę ten biały sweterek, tą kurtkę dla starego, bo powiedział, że no podoba mu się. I ten pomarańczowy sweterek. No. I mam jeszcze, słuchajcie, bon na 20 zł z tamtych zakupów, więc jest dobrze. Słuchajcie, wróciłam do domu, już nawet nie chciałam odpalać kamery, jak poszliśmy sobie z Anitą na ciastko i na kawę, bo chciałam też spędzić trochę z nią czasu, pogadać, a nie tylko razem na lumpy chodzimy, tylko wiecie, po prostu bardziej, coraz bardziej się poznać. To w ogóle jest takie zaskakujące i nawet chciałam z wami pogadać o tym, jak, patrzcie, do czego to doszło, że poznałyśmy się dzięki temu, że nagrywam, ona była moją widzką, po prostu lubiła mnie oglądać, bo tak jak to ona mówiła, też jestem taką gadułą jak ona i z tego wszystkiego wyszło tak, że po prostu teraz się kolegujemy, co? I wy widzicie to wszystko namacalnie, te nasze jakby poznawanie się. A czemu wy mi nie mówicie, że ja tak źle wyglądam? Słuchajcie, tak padało, tak łaziłyśmy po tym dworze, że no już Oliwka za bardzo dobrze nie wygląda, ale słuchajcie, moje koty się już tutaj czają, lumpy powąchały, więc co chyba trzeba będzie się już zbierać. No idę się kąpać, zjeść kolację i do łóżka i jutro zacząć kolejny dzień. To co? Widzimy się w następnych filmach i pa pa!